Zagrajnik T V.
W końcu dożyliśmy czasów, w których platformówki trzy D na nowo wracają do łask. Jeszcze kilka lat temu, kiedy gatunek ten został zepchnięty przez swoich dwuwymiarowych braci na boczny tor, nikt nie pomyślałby, że ktokolwiek pochyli się jeszcze kiedyś nad marnym losem fanów trójwymiarowego skakania. A tu proszę, nieoczekiwanie jak grzyby po deszczu, zaczęły kolejno wyskakiwać yooka laylee, A Hat in Time, Mario Odyssey czy odświeżone wersje Crasha i Spyro, o całej masie mniejszych gier nie wspominając. A to dopiero początek, bo już niedługo pogramy w kolejną część przygód szalonego Jamraja oraz kilka produkcji niezależnych. A jeżeli dodać do tego tegoroczne zapowiedzi nowych odsłon Ratcheta i Clanka czy Kangurka Kao, to jasne staje się, że żyjemy w epoce odrodzenia platformówek trzy D. Takim rodzynkiem w tym gatunkowym cieście miał być w końcu Tamarin, debiutancki projekt nowo założonego Chameleon Studios. O ile jednak o grze i studiu faktycznie można powiedzieć, że są debiutantami, to tego samego nie można powiedzieć o ich twórcach. W skład Kameleonów wchodzą bowiem starzy wyjadacze z Rare, którzy to na platformówkach trzy D połamali nie jeden ząb i którzy dali nam takie klasyki jak Banjo-Kazooie, Donkey Kong sześćdziesiąt cztery czy, czy Conker's Bad Day Furry. Sami przyznawali, że ich priorytetem było przywrócenie chwały platformówkom trzy D i chwalili się, że ich dzieło powstawało sześć długich lat. Zapamiętajcie to zdanie, bo będzie kluczowe. Na zwiastunach Tamarin wyglądał naprawdę okej. Piękna grafika, śliczny model głównego bohatera i ogólnie wszystko wyglądało niezwykle sympatycznie i uroczo. No nic tylko czekać, a potem brać i grać. W końcu po wielu obsuwach gra zadebiutowała i jak zdążyliście zauważyć po nazwie tego filmu, nie jest okej. Ale żeby to lepiej zobrazować, przedstawię wam kolejne fazy, przez które przechodziłem podczas grania w tę powstającą aż sześć lat produkcję. A więc włączam grę i moim oczom ukazuje się intro. No, ładne, kolorowe takie i nawet działa w sześćdziesięciu klatkach. No żyć, nie umierać. Tutaj poznaję głównego bohatera, małą, słodką tamarynę imieniem... E, no, najwyraźniej żadnym. To po prostu jest tamaryna, czyli taka małpka i basta. Sielskie jej życie trwa do czasu, gdy kraina nie zostaje zaatakowana przez ogromne mrówy. Porywają one z jakiegoś powodu całą rodzinę małpki, niszczą wszystko wokół i zawijają się. Cóż mam więc począć? Biorę swój małpi zadek w troki i ruszam ratować krewnych, no i przy okazji całą okolicę. Kilka kroków dalej trafiam na jeża imieniem... No i znowu nikomu nie chciało się nic wymyślać, więc oto jest jeż imieniem Jeż. Rzucający sucharami jeż. Ten daje mi pierwszą broń. Co to może być, zapytacie? Jakiś bumerang albo ewentualnie owoce do rzucania, jak można by się spodziewać po baśniowym klimacie gry? Otóż nie. W słodkie łapki małej małpki wpada Uzi. Cholerne Uzi. I fakt, w pierwszej chwili jest coś nieopisanie kozackiego w tym, że taka słodka małpka dzierży w łapach gnata i robi z niego użytek jak jakiś Schwarzenegger czy inny Eastwood, nawet jeżeli nie ma to akurat żadnego sensu.
You've got to ask yourself one question. Do I feel lucky? Well, do you, punk?
Nie mija dużo czasu, gdy trafiam na pierwszych wrogów i używam nowej zabawki zgodnie z jej przeznaczeniem, czyli dokonując krwawej rzezi mrów? Rzezi pełnej odpadających kończyn i agonalnych jęków?
Okej, ale o tym pogadamy później. Sama lokacja jest natomiast naprawdę ładna. Niezwykle szczegółowa, nasycona w kolory, pięknie cieniowana i po prostu urocza, od razu przywodząca na myśl najlepsze gry od Rare. No i tu widać tych sześć lat włożonych w produkcję. Nie widać ich natomiast w sterowaniu. Dopóki małpka się nie porusza, mogę otóż bez kłopotów celować dowolnie w górę i w dół. Jednak gdy tylko się ruszę, kamera wraca z powrotem na środek ekranu, przez co precyzyjne strzelanie do góry staje się podczas ruchu niemożliwe. A stać w miejscu nie sposób, bo mrówy cechują się nieludzką wręcz celnością, są mobilne i po prostu nie dają się zabić. No nic, może da się do tego jakoś przyzwyczaić, może takie celowanie ma sens. Po jakimś czasie trafiam na rządek mniejszych robali, które trzeba wytłuc. O, jest nawet automatyczne celowanie. Ale czemu, gdy próbuję przycelować precyzyjnie, to przypomina mi to kalibrację pada? No wiecie, celownik automatycznie wraca na środek i muszę z nim walczyć, żeby móc powstrzymać te przeklęte robale. Ech. Gdy jakoś udaje mi się przejść ten etap strzelany, przełażę przez brzydki, szarobury tunel i docieram do malowniczej i urokliwej lokacji. I tu z fazy ciekawości przechodzę w fazę zachwytu. Sama lokacja nie jest duża, ale za to naprawdę śliczna, kolorowa i pełna detali. Przyjemne wrażenia potęguje klimatyczny kawałek skomponowany przez legendę branży Davida Wise'a, niezwykle responsywne i miłe sterowanie oraz motoryka postaci. No, widać, że tych sześć lat nie poszło na marne. W samej lokacji do zebrania mam między innymi porzeczki, za które Jerzyk wynagrodzi mnie trampoliną, dzięki której z kolei będę mógł dotrzeć do wcześniej niedostępnych miejsc. Do tego spotykam tu małe świetliki, które są główną znajdźką. Wiecie, jak księżyce w Mario Odyssey czy klepsydry w A Hat in Time. Jak je zdobyć? Ściągając je, wygrywając w minigierkach lub podnosząc do gniazd małe niebieskie ptaszki uratowane w sekcjach strzelanych. No właśnie, ptaszki. Te służą tu za klatki z Raymanów i ratowanie ich jest kluczowym elementem gry. Z tą różnicą, że jeżeli jest się nieuważnym, te mogą zginąć. Tak, dokładnie. W grze są znajdźki, które można przypadkiem zabić. Ale do tego tematu jeszcze wrócę, bo tymczasem jestem jeszcze zachwycony wykreowaną przez programistów przepiękną miejscówką. Jedyne, do czego faktycznie mogę się na tym etapie przyczepić, to umiejętność wykonywania dalekich skoków. Otóż można robić to tylko w wyznaczonych przez twórców miejscach, jednak kłopot w tym, że nie wiadomo dokładnie, czemu są to właśnie te, a nie inne miejsca. Ot, po prostu pojawia się strzałka i tyle. Może gdyby był tam jakiś podest, liście albo skały, ale nie, po prostu pojawia się strzałka. No ale na szczęście to jest akurat detal. Po tym jakże wspaniałym przeżyciu trafiam do podziemi, gdzie robale urządzają sobie imprę. Wbijam tam niczym jakiś El Mariachi, robię rzeź.
Matalu! Not yet.
Krew leje się gęsto, łby odpadają od ciał, kończyny fruwają tu i tam, robale są rozrywane na strzępy, a nad ich zdechłymi truchłami unoszą się muchy. I znowu, do tego aspektu gry jeszcze później wrócimy. Tymczasem zwiedzam te podziemia i zaczynam zauważać, że w sumie to są one jakoś takie szarobure i nijakie i że wszystkie pokoje wyglądają dziwnie podobnie jak na sześć lat produkcji. O, tutaj są ukryte ptaszki, ale za nic nie da się do nich dostać. No nic, pewnie będzie się dało później, gdy, no wiecie, będę chciał ukończyć grę na sto procent, bo tak mi się będzie podobać. Zaczynają mnie już męczyć te wszystkie bliźniaczo podobne lokacje i upierdliwe strzelanie, ale hej, przynajmniej poziom po chwili się kończy i po uwolnieniu pierwszego członka rodziny trafiam do następnego etapu eksploracyjnego. W tym momencie dochodzi do mnie jednak, że prawdopodobnie tak właśnie będzie wyglądać cała gra. Czyli że na przemian będą słabe segmenty strzelane i fajne etapy eksploracyjne. No ale znowu wszystko jest ładne i kolorowe, a w tle leci sielska muzyczka. Różnica jest taka, że tym razem trafiam na toksyczną wodę, która zabija małpkę w moment. Ale i tym razem Jerzykowi udaje się temu zaradzić, bo daje mi odpowiednią znajdźkę. Idąc dalej, trafiam do o wiele mroczniejszej i posępniejszej lokacji. Okazuje się, że jest to fabryka mrów, czy coś, i że to one zanieczyszczają wodę i środowisko. Mimo iż nigdzie indziej nie widzimy śladów zanieczyszczeń, ale hej, odbębnione, gra ma przekaz. Aby otworzyć wrota, muszę skoczyć na tę stronę wysepki. Nie ma problemu, tylko... No dobra, za drugim razem. Okej, teraz się uda. Gdzieś tak za dwudziestym razem w końcu udaje mi się doskoczyć, a w mojej głowie kołacze się jedna myśl. Co za debil położył tu tak tę skrzynię. No ale najwyraźniej przez sześć lat nikt nie zauważył, że ten fragment ledwo da się przejść. Pewnie wszyscy byli zajęci, no nie wiem, projektowaniem super precyzyjnego modelu strzelania. Jakoś udaje mi się tam w końcu wskoczyć, otworzyć bramę i trafić do tej nieszczęsnej fabryki. Jeżeli myślicie, że poprzedni kompleks był szarobury i nijaki, to weźcie go sobie i wydłużcie o jakąś godzinę. Tutaj też z fazy zachwytu przechodzę w fazę negacji. Po około dwudziestej śmierci spowodowanej przez chmarę celnych mrów, zaczynam bowiem kwestionować wybór autorów co do kierunku, w jakim ich gra podąża. Kamera i celowanie coraz bardziej zaczyna mnie drażnić, ilość wrogów jest absurdalna, a znajdźki odnawiające życie są tak rzadkie i leczą tak słabo, że praktycznie zapominam o ich istnieniu. Do tego całe to miejsce to jeden cholerny labirynt. Kręcę się więc jak smród po gaciach, cały czas mając nadzieję, że za kolejnym zakrętem znajdę wyjście z tego zafajdanego etapu.
Ale nie. Ciągnie się i ciągnie, a ja wciąż i wciąż zdycham, bo ktoś nie wiedział, jak zaprogramować dobrze celowanie. Serio, sześć lat zajęło im tworzenie tych paskudnych etapów, ale nikt nie wpadł na to, żeby zająć się celowaniem w grze, gdzie non-stop się strzela? Do tego zaczyna mi jeszcze doskwierać nierówny A I przeciwników. Raz dają się oflankować jak dzieci, a raz otaczają mnie tak, że nie mam dokąd uciec, przez co zgon jest nieunikniony. No i nie pomaga fakt, że mrówy mogą też ranić przez zwykły dotyk. No ale jakoś, z bólem, udaje mi się dobrnąć do końca i uratować drugiego członka rodziny. Po tym wydarzeniu trafiam, a jakże, do brzydkiego i szarego tunelu, w którym skakanie po tych cholernych skrzyniach zaczyna mnie już nieco irytować, bo małpka najwyraźniej wysmarowała sobie stopy masłem i z uporem maniaka ześlizguje się wprost do toksycznej wody. Fragment eksploracyjny, nareszcie! No, tu się postarali, bo i widoczki ładne, i lekka zmiana otoczenia. Tym razem krajobraz górski. Aż chciałoby się wspiąć na najwyższy szczyt. Ale najpierw eksploracja. Ciekawe, co tam jest. Spadam. Okej, jeszcze raz. Ześlizguję się. Kurde, jak ja niby mam się tam dostać? Przecież to niemożliwe. O, doskoczyłem. Tak, bo to takie oczywiste, że takie małe wgłębienie pozwoli wskoczyć na tę platformę. No nic, wracam do eksploracji i łapania świetlików. O, tu jest ta fajna minigierka, ale tym razem muszę zbierać monety. No okej. Ale czemu ona jest taka długa? I to jest na czas? I ciągle się wydłuża? Co? Okej, chrzanić, zdobędę te świetliki inaczej. Czas powspinać się na górę. Tylko czemu to tyle trwa i czemu tu jest tyle platform, przez które się ześlizguje niemal na sam dół? W tym momencie z fazy negacji przechodzę w fazę irytacji, bo każdy upadek jest tu karany albo bezdenną przepaścią, którą nagle twórcy postanawiają wprowadzić, albo kilkoma minutami ponownego wdrapywania się. No, z bólem, powtarzam, z bólem jakoś udaje mi się dotrzeć na górę i otworzyć tę cholerną bramę. A za nią brzydki i szary tunel. Tu zdobywam granaty, które pozwalają mi niszczyć deski. No spoko, fajny patent, szkoda tylko, że te same granaty nie robią praktycznie nic przeciwnikom. Poważnie, po kilku rzutach oni ciągle stoją i kompletnie nie robi to na nich wrażenia. Dziwne tym bardziej, że ja mogę stać sto kroków za granatem, a akurat mnie i tak zrani. A, no i oczywiście, rzucanie tym badziewiem jest popsute, bo czasem bohater zdecyduje się jednak nie rzucić. Przypominam, tę grę tworzono sześć lat. No ale nic, przechodzę przez ten tunel, podziwiając przy okazji durne A I wielkich mrów i gdzie trafiam? Do pierwszego etapu. Tak, dobrze widzicie. Raz jeszcze trafiam do pierwszego etapu gry. W tym momencie faza irytacji przechodzi w fazę niedowierzania. Sześć lat. Ta gra powstawała sześć lat. I naprawdę nie dało się przez ten czas wymyślić niczego nowego? Jak bardzo autorom nie chciało się robić tej gry? To, że zarąbali etap masą nowych przeciwników, wcale nie oznacza, że stworzyli nowy poziom, goddammit! A nie, okazuje się, że tym razem mogę zwiedzić drugą część tej planszy. Mają szczęście, bo już miałem się wkurzyć. Okej, więc przechodzę dalej i co widzę? Oczywiście brzydki, szary tunel. Tym razem po brzegi wypełniony przeciwnikami.
Wow. Niby dostaje rakietnicę, ale co z tego, skoro jej siła rażenia przypomina raczej odpustową petardę rzuconą pod nogi niż broń ostateczną? Zabija dosłownie jednego przeciwnika, nawet jeżeli drugi stoi od niego na odległość nieświeżego oddechu. A tych jest całe zatrzęsienie! Na miejsce jednego powalonego pajaca zjawia się dwóch kolejnych. Nie dość, że zalewają mnie z każdej strony zwykłe mrówki, to jeszcze do tego towarzyszy im cały pluton uzbrojonych w rakietnice bysiorów, w których trzeba władować dwa kontenery naboi. Dobrze, że chociaż tych nie brakuje, bo wówczas po prostu rzuciłbym tę grę w diabły, a ta recenzja skończyłaby się w tym miejscu. A, dodajcie do tego wszystkiego wspomniane problemy z leczeniem. Po kolejnej setce idiotycznych zgonów nareszcie docieram do końca. Tylko po to, by znowu dostać w twarz bezczelnym backtrackingiem, bowiem tym razem ponownie trafiamy na tę samą imprezkę robali. Pamiętacie te ptaszki, do których nie mogłem się kiedyś dostać? No, to tym razem twórcy w całej swojej hojności pozwolili mi je w końcu zebrać. Dziękuję uprzejmie. Właśnie tego było mi trzeba. W ogóle trzeba wspomnieć, że niejednokrotnie, aby uratować te niebieskie skubańce, trzeba wbiegać na jolo do sal wypełnionych wrogami i modlić się, żeby któryś nie został ustrzelony, zanim zdążymy je uratować. A i tak najczęściej się to nie udaje. I nie muszę chyba mówić, że problemy z kamerą i celowanie non-stop są tak samo upierdliwe. W tym miejscu nawet mnie już nie dziwi kolejna porcja backtrackingu. Ponownie, sześć lat produkcji i trzykrotna konieczność przełożenia tych samych lokacji. Ponownie trafiam do znienawidzonej fabryki i znowu mam na głowie chmarę mrów. Tym razem jednak mam już to wszystko gdzieś, bo z fazy niedowierzania przechodzę do tej właśnie fazy. Mam to gdzieś. Ostrzegłbym tu przed spoilerem, ale na tym etapie, no, mam to gdzieś. A więc finałowi bossowie gry, król i królowa roju. Słowo bossowie należy jednak traktować bardzo swobodnie, bo tak naprawdę to nie robią oni zupełnie nic. Jeden raz wzywają latające robale, po czym strzelamy w nich kilkoma rakietami, król i królowa uciekają, a ja dostaję moje kogo to obchodzi zakończenie. A, no i ponieważ gra powstawała sześć lat, to jeszcze na do widzenia się gliczuje. A więc słowem podsumowania. Tamarin to zwykły, zabugowany, źle zaprojektowany i irytujący gniot. I nie pastwiłbym się nad nim, gdyby nie fakt, że nie jest to produkcja robiona przez małe, niedoświadczone studio, które ugięło się pod ciężarem ambicji. To gra robiona przez weteranów branży w Rare. No wiecie, firmy, która dała światu legendarne platformówki. I po sześciu latach i ciągłych obsuwach dostaliśmy to, mały, zgliczowany kawałek kodu, który przypomina robione na kolanie bekowe gry, które zalewają dzisiaj Steama? Mało tego, gra tworzona pierwotnie na peceta nie potrafi dobrze obsługiwać klawiatury i myszy? Sami twórcy wyskakują z tym przy włączaniu gry, gdy nie mamy podłączonego pada.
Wiecie, w grze, w której celowanie jest najważniejsze, obsługa myszy nie jest wspierana. Ba, w opcjach nie mamy nawet żadnej możliwości zmiany klawiszologii. I nie wyskakujcie mi z czymś pokroju, ale to przecież małe studio, pewnie robili ją za małe pieniądze. Bo trzy lata temu dostaliśmy A Hat in Time z budżetem na poziomie niecałych trzystu tysięcy dolarów stworzone przez grupkę zapaleńców, którzy cztery lata spędzili na tym, aby ich gra była grywalna i dopieszczona. A, zapomniałbym. Dysonans ludonarracyjny. Nie mam nic do tego, że Tamarin ma w sobie etapy strzelane, bo nie jest to wszakże nic nowego. Mieliśmy przecież w przeszłości Ratcheta i Clanka czy Jet Force Gemini. Ale jaki jest sens reklamowania swojej gry jako uroczej platformówki dla całej rodziny, po czym wrzucania do niej dekapitowanych, rozrywanych, krwawiących i drących się w agonii robali? I znowu, ktoś może się tu powołać na Conkera tych samych twórców, ale Conker od początku był grą ironiczną, prześmiewczą i po prostu dorosłą, gdzie gracze wiedzieli, co dostaną. A tutaj? Wyobraźcie sobie tylko to niedowierzanie rodziców, którzy kupią Tamarina swoim małym pociechom. Powodzenia. Tak więc trzymajcie się od Tamarina daleko. Tym bardziej, że sugerowana cena sto pięćdziesiąt złotych za produkt o jakości zgniłego jajka jest jawną bezczelnością. Lepiej już poczekajcie na nowego Crasha, Ratcheta i Clanka czy Kangurka Kao. A jeżeli jeszcze nie graliście, to wydajcie te pieniądze na wspomnianego A Hat in Time albo inną grę twórców Rare, yooka laylee. Obie są o niebo lepsze, bardziej przemyślane i lepiej wykonane niż ta, pożal się Boże, platformówka. Bo Tamarin to zła gra jest. No, to dajcie znać, co wy myślicie o Tamarinie. Jak podobała wam się recenzja napisana przez Gandalfa Czarnego z moją małą korektą i koniecznie zostawcie suba i łapkę w górę. No i cóż, trzymajcie się!